Naprawdę wygląda do tej pory świetnie, może nie licząc, nie licząc tego podejścia od Gali teraz. O też delikatne kłopoty, ale i tak ta siła ognia jest zbyt duża.
I tylko jeden punkt życia, ale tam trójkowo walczyli terroryści. Będzie mieć wielki problem Snax i Hunter. A Snax szuka tej eliminacji. Przecież mistrz U S P ków, jeden frag dla Huntera, ten jest coraz bliżej. Snax dokłada fraga, to jest dwóch na jednego. Snax kontra Fame, Snax jest coraz bliżej, Snax. Jeszcze chwila, jeszcze. Wchodzić już nie chcieli, tylko na środku chcą przejąć teren, tam Hunter. No, istotny będzie timing. Wrócił już Niko, który też spodziewa się tego, co się może za chwilę wydarzyć. Oj, Hunter odwrócony plecami. Trafienie Snaxa, jedno jest, ale to za mało.
I ten drugi zawodnik także może reagować, chcą przeszkadzać teraz. Wyjście Monesiego, ale jest też wyjście Malpsa, jedna eliminacja, Monesi poprawił i wygląda to ciekawie, dwóch na dwóch, dziesięć sekund do końca. Gdzie ta bomba? Gdzie ta bomba teraz podniesiona, ale tego czasu czy nie będzie brakowało? Ogromne zamieszanie, jeszcze podchodził kolejny zawodnik, ale wszystko w rękach Monesiego, trafił jednego, czy trafi kolejnego? Tak! Monesi już teraz pokazuje, co potrafi!
By bezpiecznie mogli przedostać się na galerię. Nie ma tam jednak żadnego flesza po stronie C T. Więc po prostu Snax pójdzie jako pierwszy. Snax jeden, drugi. Ach, Snax po raz kolejny. Dwa trafienia Snaxa i asysta. To Niko z jednym, no i Norbert zostaje sam. Oni byli wyłączeni w tym starciu. A widzę, że G dwa absolutnie tutaj podejmuje rękawice i chce się bić.
No tak, Virtus Pro chyba na razie tak zaskoczone tym, jak wysoko zawieszona jest ta poprzeczka, jeżeli chodzi o Dusta. Próbują grać swoje, ale to nie do końca działa. Tu zobaczmy, pozycja Snaxa, a wiemy, że Snax potrafi zagrać sprytnie. No teraz nawet nie chce czekać, od razu frag, ale też widzi, ile tego czasu zostało do końca. To jest teraz siedemnaście sekund, Flit sam na czterech rywali. A tu trzeba jeszcze poradzić sobie ze Snaxem, podnieść pakę, nic z tego, Snax sprytnie!
Wow!
No samo ustawienie wydawało się na początku, że może mieć przez to problemy w tym starciu, ale nic bardziej mylnego.
No, mają kłopot Electronic i Norbert. Oni są zamknięci w bombsite, a przecież z, z galerii już czai się Hunter.
I na kontakt.
No i właśnie, trafienie na razie dla Snaxa, długiej podchodzą już trójkowo, czwórkowo nawet zawodnicy Tero, no i proszę, jak łatwo, ale jaka zmyłka na środku. Jeszcze...
O tym, że jeżeli chodzi o Malpsa, no po C T może być problem, ale że po Terro to on może robić to, co robi i potrafi robić najlepiej. Teraz akurat łatwiutko, bo było przebicie antyterrorystów, ale o to było tak naprawdę tylko pod podbicie ekonomii.
No i na podbicie statystyk Snaxa, bo mekuski dla wodza w tej rundzie, przynajmniej dwa. Dwóch zawodników C T na bombsite, a jeden od mida, który chowa się w donacie, by w razie czego właśnie być bliżej. Spodziewali się gracze Virtus Pro, że Snax, podobnie jak w meczu ze Spirit, gdzieś tam na tym pierwszym fullu będzie chciał wjeżdżać na bombsite, a zresztą tak się często robi. Ale tym razem Snax miał inny pomysł. Tym razem wpuszczenie zawodnika do Red Roomu. Tu już jest jeden z graczy i zobaczmy, gdzie jest Janusz. Snax na plecach. No proszę. To jest niespodzianka. Odcinam pozycję jednego.
Tak, o nie ma tej agresji jednak od Virtus Pro.
E, no to jest nieprawdopodobne. To Niko przyjmuje sobie na główkę tego smoka, a potem jeszcze kopie po prostu dwóch swoich rywali. Niko teraz Fame, ach, proszę, tu rozbicie smoka, obejrzał się Fame, a to z drugiej strony pojawia się Snax. No to są takie zagrywki, które G dwa, jak widać, lubi stosować, by zaskoczyć swojego rywala.
To działało też z Mongols, pamiętam przynajmniej jedną taką rundę, gdzie wyjeżdżali w bardzo podobny sposób, tam Mongols chciał podejść wysoko, no to zostali momentalnie skarceni właśnie takim wyjściem, nawet z przebiciem smoka.
A teraz wiele zależy od Elektronika. On jest tutaj dobrze ustawiony przecież, by zdobywać eliminację.
I ma A K.
Elektronik dwa, teraz jeszcze m0NESY i on odpowie. I trzech na trzech nam się robi, chociaż m0NESY nie ma prawa atakować bombsite'u A w pojedynkę, nie mając wiedzy o tym, gdzie są pozostali. A tu za chwilę na galerii będzie gorąco. Oj, będzie podjazd, będzie agresywny podjazd, ale Niko i Snax byli na to wszystko przygotowani. Tylko liczy, że właśnie, że po tym smoku będą chcieli wychylać. Ach, proszę, m0NESY łapie pierwszego fraga, tu jeszcze świetny flash od Niko. Nic nie widział, kompletnie nic nie widział Norbert. No i te...
Zmianę, no żeby chociaż odrobinę trudniej było w tym spotkaniu. James, no nie!
No nie, no.
James A W P, jeżeli on nie trafia w takiej sytuacji, no to co może zrobić Fame? No wiedząc, że musi walczyć, gdy też za plecami już czają się rywale, czyż terroryści.
No, nietrafiony Palak, Elektronik, dwa trafienia na środku. Odpowiedź Snaxa była, no trafiony Norbert, ale to jest czterech na trzech, przewagę mają te terroryści.
Ale B puste.
Rozpoczną, szykuje się wjazd na bombsite B, tutaj Niko próbuje, te strzał jednak nie były celne, ale był jeszcze Snax, dwie eliminacje dla Janusza, plus jeszcze jedna, Janusz Snax Pogorzelski, co wyczynia z tym U S P-kiem, a więc nie ma wjazdu na bombsite B, nie.
Nie są. Oczywiście brakuje tu kamizelek.
A tu Snax będzie musiał bardzo uważać, jest eliminacja, widział też zawodnika z bombą, więc daje znać Niko o tym, gdzie jest atakowany i teraz Snax mądrze na czas chce to wszystko rozgrywać, już namierzony. No, Flit będzie chciał za chwilę plantować, tego czasu nie ma dużo, no oczywiście, nie no, nie no, ze Snaxem to nie takie numery, no co to, to, co to za fake planta na sześć sekund przed końcem, no to Snax,
No nie, nie ze Snaxem, nie ze Snaxem. <laughs> No nie no. Powiem tak, on... On nie... Ale momentalnie też pojawia się reakcja. Wyjście od rampy, ale Niko trafia. Cały czas pod kontrolą Cave ze strony antyterrorystów. Jeszcze jeden zawodnik ustawiony blisko shorta. Norbert musi coś zrobić, musi namieszać Snax. O, też próbuje to kontrować, nie chce mieć nikogo na plecach, chce walczyć, bo to cały plan jakby zespołu, to trójkowe ustawienie. Jeżeli mieli jakiś plan, no to on się momentalnie posypał. Flit ciekawie, no ale nawet z tego nie będzie eliminacji. Tutaj i tak Snax jest mocniejszy.
tak, no Snax,
Wiem, jest tu niby asekuracja, ale jakoś tak nie mam zaufania do zawodników Virtus Pro w tym spotkaniu, więc Niko powinien mieć szansę. A teraz zostaje Snax, jedna eliminacja. Blisko kolejny z zawodników, to jest jeden na dwóch. Snax ma defa do dyspozycji. Na razie wymiana M cztery, jeszcze skany, tego smoka już nie ma. Gdyby to był smoke po stronie Snaxa, no byłyby większe możliwości, a tak musi po cichu też liczyć na błąd rywala. Tam jednak cały czas spokojnie. Gracze Virtus Pro, no tam przeskakuje, sprawdza, czy bomba jest rozbrajana. Jeden z graczy, więc Snax wie, że o, trzeba po prostu zwiewać.
tak, no tutaj.